Cześć, siemano, ja jestem PlMatiTV i witam was w YogBoxie. Gramy na YogBoxie. Stworzyłem sobie nowy świat. Dlaczego mam tam... Dlaczego mam checkpoint z innego świata? Dobra. To... Ała. O lol, pół serduszka. 2 kilometry. Nie, nie, nie ma żadnej wioski. Czekaj, jak to... Tab? Nie. Aha, dobra. Waypoints off, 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 off. Dobra. Włożę sobie zbroję. I zetnijmy drzewo. Drzewa. Chwilka. To będzie taki odcinek wprowadzający. Zapewne mnie lepiej słychać, ponieważ przeszedłem na inny mikrofon od słuchawek. Bo wcześniej miałem mikrofon taki, wiecie, od laptopa, nie? Co jest zbudowany od razu. Ale słabo mnie było słychać, jak pewnie zauważyliście w poprzednich filmikach. Więc postanowiłem przenieść się... Pomyślałem sobie, przecież mam mikrofon stary od słuchawek, więc dlaczego nie? Przeniosłem się na inny, więc... I teraz mnie zapewne lepiej słychać. Jej, lewitujące drzewo. Aha, dobra, lewitujące drzewo. Nie zbieram tych sadzonek, bo mi niepotrzebne są. Bierzmy gdzieś tak ze stack. No dobra, mamy równo stack. To teraz co by tu... Może zanurzmy się w kopalnię, bo ostatnio jak zacząłem kopać, to w ogóle znalazłem <clears throat> na Starym Świecie, to jak sobie tak ograłem. Tak dla siebie. Uuu, co to? Nie widziałem takiego drzewa nigdy. Uuu, co to? Co to jest? Napiszcie mi, co to jest. Zetnę to. <gasps> To jest to drzewo takie, żeby tu checkpointa. Drzewo. Nie wiem, co to za drzewo, ale niech będzie. Kiedyś tu wrócimy. To miałem tam, jak zacząłem mówić już, to mam kilka staków żelaza. Bo te statki tam rozwalałem już. Aha, dobra, zróbmy tak. Właśnie. Big Sword. Wow!
Co to? Czy to coś... Ło, jak się tym kopię. Po co ten kilof? Haste. Ja nie chcę takiego. A, Silverwood. Zetnijmy to. Nie wiem do czego, ale się może przyda. A, zostawmy trochę. Tyle. Zróbmy crafting, bo nie chcę takiego big sworda. Chcę normalny sword. Dobra. Lager. Co? Jest. No. Taki chcę sword. Dobra, to teraz pójdźmy pod... A, tutaj weźmy. No nie! No! Co za... Aaaa! Dobra. Chociaż... Aha, dobra, mam sobie zrobić sword. Level up. Damage. Ja w ogóle tam już na tym swoim świecie to tak sobie samemu... Kotek! Nie, nie. Lis! Krówka. Daj krowo! Chcecie jakiś odcinek z Survival Games? Zombie! Exp. Exp, exp, exp. I love exp. Węgiel. Wiecie, tak samo jest z łopatą, jak się naciśnie R albo z kilofem. Nie. Nie wiem, ile już nagrywam. Ło, tygrys!
Wow! Wow! O Jezu, kurde! Dobra. Jezu, jak się wystraszyłem. Po co go bić? Po co go bić? Się pytam, po co go bić? Więcej serduszek by się przydało. Nie wiem, ile nagrywam. Drzewo. Co? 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 Mam kobla. Ale nie mam patyków. Zróbmy tak. Ja sobie kilof kamienny. Nie pamiętam, że miałem tam tyle żelaza. Nawet. A, tak! Zapomniałem, bo tam była taki ten. Taki ten był. Taka ten był. Było takie wejście do podziemi, tam był spawner. Tam kilka zombie rozwaliłem. Szukajmy jakichś gór. Tutaj nie wiem, ile ja nagrywam. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Może ja zrobię za chwilę cięcie i zobaczę, ile ja nagrywam. Dobra, wszystko ładnie się nagrało. Odsunę trochę sobie mikrofon. Ups, lag. I coś się... O, węgiel! <laughs> Wszystko się ładnie... Uuu, wow. Biom zimowy, uciekamy stąd. Nienawidzę tego biomu. Bo wcześniej już mi się wygenerował biom zimowy. To od razu usunąłem świat i zmieniłem i ten mi się wygenerował. No co za... Zróbmy łódkę i popłyń. Uuu, płyń. Płyń. Płyń, płyń, płyń. Ale się napływam. Tak. Tak też myślałem. No tak, tak, jeszcze się rozwal. Rozwal się. Aczkolwiek. Po co? To, co to? A, półeczka. No tak, zapomniałem. Czyli może być... Nie, nie mam kobla. Jak jest wooden shelf, to może być cobblestone shelf? Nie, coś wyrzuciłem. Siekierę. Musiałem tab nacisnąć. Musimy stąd uciec i pozabijać krowy.
Mandzio. Mandziok. Ja chcę serduszko! Piekrowo. Ten miecz jest fajny, bo się nie kończy. No ale nie ścinę drzewo. No, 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 no. Nie, biom zimowy. Ścina. Napiszcie, czy chcecie kontynuację tej serii, czy też nie. Ja bym ją z chęcią nagrał. Ja tam lubię grać na modach w Minecrafta. Czy będzie tu jaskinia? Tak, tak, to fajnie. Dobra. Klocek. We are the champions, my friends. Uratowałem was od suszy. O, będzie skrzynka. Dawaj skrzynkę. Uuu, dwie? Uuu, dwie. Ciemno już. Herobrine się pojawi. O właśnie. A propos Herobrine. Chcecie Herobrine mod. Piesek! Nie mam kości. Co? Wioska, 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 wioska. Zróbmy sobie pochodnie. Kryształ! I żelazo. U, dobrze się zapowiada. To seria. Ło, ile żelaza! A tam, co ja sobie sam tak gram, to mam chyba ileś tam diaksów. Ło, jeszcze więcej żelaza. Jo, ile żelaza!
Jeszcze kryształ. Szukajmy żelaza. Żelazo, żelazo. Mówiłem, że zawsze żelazo jest. O nie, kopię pod siebie. Chcecie kontynuację Hardcore z Matim? Dobra, kurde, już długo nagrywam. Dobra, kończę to. Fu! Fuck. Fuck I did. Dobra. To nara. Czekaj, nie.